Dzień dobry to jest takie jakby mocno z przyzwyczajenia, bo jakby powiedzenie, że ten dzień jest dobry, no on dla bardzo wielu inwestorów jest bardzo złym dniem.
<laughs> Niestety.
Jeżeli ktoś nie grał na spadki, to musiał się w bardzo złych nastrojach dzisiaj budzić.
Czy pan jak wyrocznia z Omaha już sobie myśli o tym, co będzie można kupić po okazyjnej cenie?
No niewykluczone, że można było dzisiaj już kupić po okazyjnej cenie, bo przecena minus trzynaście w Japonii, no to wie pan, takiego czegoś się nie, nie obserwuje na co dzień. Na panice najlepiej się kupuje, zresztą często się mówi tak, że, że jest kupuj, kiedy krew się leje, w domyśle, kiedy indeksy wszystkie są na czerwono.
Panie Michale, pańskie odczucia?
No, krwawimy dzisiaj, aczkolwiek ja mam wrażenie, że krwawienie w Azji było zbyt duże, natomiast no, no, trudno było się spodziewać, że dzisiaj rozpoczniemy dzień na zielono, co nie znaczy, że go nie zakończymy na zupełnie innym poziomie. Ja, ja nie spodziewałem się innego otwarcia niż właśnie takie, jak w tej chwili obserwujemy. Aczkolwiek zobaczymy, jak, jak emocje za chwilę po kilku pierwszych minutach opadną i zobaczymy, w którą stronę rynki będą po tym pierwszym szoku zmierzały.
Pan Michał mówi, emocje opadną. Co mówi pan, panie Kamilu?
Ja mam taką odrobinkę satysfakcji, no bo my byliśmy rzeczywiście bardzo ostrożnie nastawieni do akcji gorzkiej, tak, w ostatnim czasie i no, wydawało nam się, że to jest kwestia czasu, zanim dojdzie do poważnej korekty.
Gorzkiej, mam nadzieję.